Strzela do mnie ktoś. Uniki możesz robić. Słabo się lata na padzie chyba, no nie?
No, na klawiaturze i na myszce jest zdecydowanie lepiej. Tak. Nie wiem, czy przypadkiem tych przeciwników nie dochodzi coraz więcej.
To chyba nic w środku nie było. Dobra. Wiesz co, ciekaw jestem. Możemy, dobra.
Co tam chcesz robić?
Pójść do Gunganów te klocki odblokować. Bo wait, ile mamy w ogóle klocków?
Pół miliona praktycznie.
Znaczy nie, klocków.
A kim ja jestem? Ej, dobrze sobie ten magnes działa.
Mamy 5 klocków, dobra, potrzebujemy 5 klocków. Najpierw to trzeba aktywować. Współpraca.
Okej.
Bo to na czas. Zrobiłeś? Brąz.
Brąz. Jeszcze raz, bo mi się pomyliła droga.
No mi też. To tylko w sumie jeden niech to robi, no nie?
Chociaż nie wiem, czy we dwójkę nie musimy.
To poczekaj. To ja wezmę ten taki z boku, ten co słabo go widać, dobra? Jak się pojawi tylko. A nie, to ty widzisz wszystkie. Nieważne.
Dobra, to może zrobię na spokojnie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że powinienem to zrobić.
Tak, zrobisz.
No i git.
No i dobra, co za to mamy? Klocka, dobra. Dobra, to weź tego droida kup.
Chyba to próbuję kontrolki ogarnąć.
Bo tutaj muszę aktywować. O.
Gdzie ty jesteś?
Prawo, lewo.
Tam jesteś.
Tak.
Nie. Tak?
Po prawo musisz tam wejść. I tu jest klocek.
Ale tylko sobie sam zdobyłeś. Tutaj więcej nic już nie mamy chyba.
No tak, tak. Jest jeszcze jeden klocek. O, i tą bombą można go zdobyć. Ten klocek, którego nie mogliśmy... Zamień się w Jedi.
Że tutaj jest, w tych zębach, niby.
Nie, nie, nie. O tu, o tu, o tu, o tu. A tutaj ty musisz to rozciąć.
Widzisz?
Lata temu ostatnio robiłem
A w tych zębach to może inaczej to trzeba zrobić.
A my tutaj mamy możliwość używania tych bomb całych?
Czego?
Tych bomb.
No tak. I zobacz. Jest tutaj, no nie, muszę rzucić granatem. Odsuń się, odsuń się.
Niestety to dla mnie zbyt zaawansowane.
A bo ty te srebrne rozwalasz.
No. No bo te...
To w sumie teraz będziemy mogli kolejne też rozwalić, bo gdzieś było srebrne
Co za dziwaczne świecidełko.
A to i to jak zdobyć?
niedaleko.
Potrzeba dwóch zębów. Po prostu trzeba je...
Znaleźć. I nie dwóch, tylko czterech.
Mógłbyś się zamienić w fioletową jakąś postać? Bo te fioletowe postacie wykrywają te fioletowe rzeczy. Także już się nawet nie musisz zamieniać.
O. Aha. No dobra, to te wszystkie klocki mamy już chyba ogarnięte.
Tak, jeszcze tutaj musimy. Dobra. To ja lecę na razie tutaj.
Nie, mi się wydaje, że to te postaci mają. To też nie pamiętam, jak one się nazywały.
A, dobra.
Złoczyńcy.
Dobra, już wiem, gdzie potrzeba tych. Aha. O. Dobra, mam jedno.
Kiem?
I mówię, że tam jest takie...
Okej. Wait, bo ja nie wiem, czy przypadkiem nie możemy tutaj wejść, delikatnie naginając zasady gry.
A, podnieść jako Jedi?
Albo czekaj, nie. Mam pomysł. Ja mam zajebisty pomysł. Przecież możesz ty mnie podnieść jako Jedi.
O nie, to jest jeszcze coś innego. Ja nie mogę.
Chyba że spróbuję wskoczyć na to.
Wezwanie pomocy to akt odwagi, nie słabości.
Tylko jak ja mam tam przejść do ciebie?
Czy może czekaj, może nie jestem potrzebny. A dobra, nie, nie byłeś mi potrzebny.
No, nie widziałem nic takiego od czasów dzieciństwa.
Tu w ogóle coś jest.
Bo on może jakąś plotkę ma czy coś.
Przepraszam, ale Moisa zajęta się oddać. Chociaż
Okej.
Widzisz?
O, Moisa w sam raz na czas.
A.
Moisa akurat chciała gotować dużą, dużą porcję bogwingo gulaszu. Jak otworzyła ichnią, Moisa wyobraża, jakie ich psy niezadowolone, że tam siedziały. O, podziękowuję. Bogwingi nie pływają, nie latają bongosami.
No dobra.
Okej.
I co teraz? Tutaj mam jakiś znacznik.
To jest kolejny ten. Mam wyszukać teraz. Aha, aha, aha.
Wait. Bo teraz już sam nie wiem, co mam tutaj robić. A nie masz nigdzie napisane, ile ich mamy zabić?
Nie. W tej misji pewnie tam było napisane. Okej.
Moisa złapała wszystko bogwingi. To Moisa wreszcie może zacząć obiad. Pewno wszyscy głodni czekają na
Moisa to o tych bogwingosach nie chce myśleć po wszystkim.
Moisy kiedyś lubiły słodko-cierpki bogwingo gulasz. Teraz każdy łyżek tylko smakuje jak kleiste ohydne upokorzenie.
Okej.
Nie.
A nie, wait.
Ja tam nie muszę w coś strzelić.
Wait, bo tutaj jest kabel. I ten kabel chyba w dół prowadzi.
A nie! Wait, dobra, pod tym są. Dobra, ja ci powiem. Wróć się. Wróć się. Ten poprzedni to...
Do tego, do pierwszego, o tutaj.
Tu ma być czwórka. W następnym ma być trójka.
No przełączyło się to czy nie?
Tu ma być czwórka. Tam ma być trójka.
I tam też trójka.
Nie, tam dwójka.
Też trójka chyba.
Dwójka. Dobra.
No dobra.
W ogóle czemu mi teraz?
Dzień dobry. Nie bój się. Lata temu ostatnio robiłem takie rzeczy.
Tak zrobiłeś to?
Nie wiem, coś robię.
Sztuczkę umysłową robisz, kontrolujesz gościa. I to trzeba zrobić, ale w innym miejscu, wiesz? A, po prostu go przesunąć, żeby móc teraz... Poczekaj, to ja teraz się muszę zamienić w droida.
Chyba że jak go zrzucę.
Nie, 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 poczekaj, poczekaj, czekaj. Ja już to biorę.
O, to na takiej zasadzie zadziała.
I to jest jedno z tych, co tam musimy zrobić, no nie?
Wiesz w ogóle, w którą stronę powinniśmy iść? Zawsze się gubisz.
I tutaj potrzeba klucza. Dobra, drugi zrobiony.
Tutaj jest potrzebny...
To już...
O, witam. Jestem C-3PO. Czym mogę pomóc? Bez wątpienia mogę się tu przydać.
I musisz X-a klikać. Klikaj X-a.
No, klikam.
Okej. No i zdobyliśmy hasło. I teraz spróbuj pójść do tamtego drugiego miejsca. Tam, gdzie to hasło było potrzebne. Tam, gdzie był ten statek.
A gdzie ono było potrzebne?
Bardzo mi przykro, ale nie jestem droidem, którego szukasz.
Jest jeszcze takie drugie miejsce tutaj.
Nie wiem, czy tą postacią dasz radę. Ale powinieneś móc. Może i nie.
Nie.
Niestety to dla mnie zbyt zaawansowane.
No i co jest?
Nie zmieniłeś.
No, ale kliknąłem, że... O, widzisz? Jezu, ale to jest dziwne.
Coś się zaczyna bugować ostro.
Chyba jak w tym samym czasie zmieniamy, to coś się...
A w sensie ja nie zmieniałem, nie? Nie powinno nic bugować.
Ale wcześniej w tym samym momencie zrobiliśmy i coś się dziwnego właśnie stało.
Bezpieczno kufrze. Dlatego Monisa prosi Rebelio przyjaciela o zapis.
No i tutaj spróbuj to otworzyć. Czy to działa, czy nie? Teraz. Jak już ten kluczyk tutaj.
Okej.
A, dobra, działa, super. Nice.
Zajebiście. I statek chyba dostaliśmy. No chyba, że zrobimy tak, bo w sumie tam brakowało milimetrów. Zmień się na te nogi Artu. W sensie nogi Filipio.
Żebym rzucił... Nogi musisz wrzucić do środka, bo ja nie kontroluję nóg teraz. Chyba że wait. No, dobra, puść. Dobra. Co? Nie jesteś w stanie mojej góry ten?
O, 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 o.
No i puść, ja od razu skoczę. Dobra.
Bardzo mi przykro, ale nie jestem droidem, którego szukasz.
O kurwa. O kurwa.
Dobra. Wszystkie?
<laughs> Ta, wszystkie.
Nareszcie.
Co za dziwaczne świecidełko.
Dobra, ja tam lecę już do środka.
A, nie, nie ma.
To jest centralnie tutaj.
Dobra,
Centralnie tutaj u mnie to jest.
wyjdź z poziomu, wychodzimy z poziomu. No, jak? Pierwszy poziom to było to w wodzie. Drugi poziom to były ścigacze.
Wracać? Qui-Gon kazał mi zostać w kokpicie i tak właśnie zrobię.
Moim zdaniem i tak więcej jest jakiegoś strzelania, biegania i bicia.
Ale to między poziomami. A same poziomy mi chodzi.
No nie wiem.
Trzeci poziom był z Maulem.
O kurde. No i teraz latamy, dobra.
Wiem, że mamy kłopoty. Poczekaj!
Uniki pamiętaj, żeby robić. Jak leci na ciebie ten.
Słyszysz to, Artu? Potrzebują pomocy!
O kurde.
Możemy rozwalić te wieżyczki, no nie, Artu?
Ja na razie antenami się zajmuję.
A masz! Masz!
Ja nie wiem, czym ja się zajmuję, ja nic nie widzę.
Korpociąg! Fajna sztuczka!
Jeśli ten gangański szturm naziemny ma się udać, trzeba zniszczyć te wieże sygnałowe.
Dalej, Artu! Strzelamy do wież sygnałowych!
Znaczy już jest... A, ostatnia, dobra. Dobra, robię nawrót z większej odległości.
Fajna zabawa! Ale tu dużo statków! Ale to potrafi rozwalać!
O!
Trzeba jeszcze postrzelać!
O, a tu jest... Wait, widzę coś, co jest znajdźką. O! Poczekaj, poczekaj, nie rozwalaj jeszcze, bo tu jakaś znajdźka mi się pokazuje.
Znaczy, no i tak
A.
Ale strzał!
rozwalam na razie.
Nie, nie, jak rozwalasz te statki, to...
Ja się i tak rozwalam wszystko, co mam. Wszystko, co widzę.
No to staraj się nie rozwalać wszystkiego.
To działa, Artu! To działa!
Bo tak to... Nie będziemy mieli tej znajdźki.
Tu jakieś są znajdźki?
No. Tylko...
Nie wiem, ja tutaj nic nie widzę, tak totalnie nic nie widzę.
Pod statkiem. Pod statkiem? Wait, pod statkiem czy nie pod statkiem?
I tutaj sterowania nie ogarniam. O.
Ja próbuję ogarnąć, gdzie one są. Dobra, tutaj niby jest.
Obym to robił dobrze.
Jezu, gdzie ja w ogóle jestem? Bo ja nie ogarniam.
Ha! Sebulba by tak nie dał rady.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem. To jest ten problem, że ja nie wiem. O dobra, lecę teraz z boku statku i czy ja będę widział jakieś znajdźki tu?
Ja chyba znalazłem.
No właśnie wokół tego się tak lata, ale... Jezu.
Ta, to trzeba, to są takie znajdźki, że trzeba zniszczyć parę tam jakichś elementów.
Tak?
No. To jest kolejna ta znajdźka.
O, 2 na 4.
2 na 4, no.
O, dobra, teraz mi się też to wyświetlało. Dobra, to ja... A.
3 na 4. Zrobiłeś?
Nie, to prawdziwy Jedi po prostu.
Nie, no nie, nie zrobiłeś, dobra.
Wait, bo ja próbuję ogarnąć, gdzie to jest. O! Dobra, zrobiłem.
Mi to nie strzela.
Tylko że to tak jeden tylko mini kit.
Pewnie w innych miejscach jeszcze będzie. No i gdzie są teraz te?
Dobra, po prostu teraz rozwalmy ostatni statek jeden. Jeden statek jeszcze tylko trzeba rozwalić.
Nie zatrzymamy się.
Dobra.
Kurde, straszne jest to sterowanie na padzie.
No.
To jak wyścigi w kanionie łuków.
A.
Słucham?
Próbuję się zatrzymać, próbuję!
Dobra, ty też strzelasz, czy nie? Nie, ty jesteś...
No.
A...
Dobra, Artu, to strzał rdzeni zasilający.
Co ja robię? Czekaj.
No nie wiem, oboje strzelaliśmy chyba.
A może ja tylko sterowałem statkiem, a ty strzelałeś?
No właśnie, nie wiem.
Ups, nie jest dobrze.
Nie, obydwaj strzelaliśmy. No bo najpierw wszystko u góry rozwalmy. Wszystko na dole.
Wow! Ile tych droidów jest!
Hej, masz rację!
Co to? Ale co to jest? Co to ma być?
To dopiero wyścigi!
Nie wiem, ale...
Lepiej się bawię w grze tej dowolnej niż na tych poziomach.
No, ich się za bardzo skupili na znajdźkach.
Znaczy nie no, te znajdźki też były. Ale po prostu nie było aż tyle tego wszystkiego.
No.
<laughs> Skupili się na wszystkim innym poza gameplayem.
Poza fabułą, no.
Czy on wsadził mu
W dupsko. Anal.
Analkin Skywalker? Nie, to było słabe.
Gratuluję zwycięstwa, kanclerzu.
Wspólnie zaprowadzimy w Republice pokój i dobrobyt.
Co teraz ze mną będzie?
Rada dała mi pozwolenie, żeby cię szkolić.
Jupi!
To pewne. Tajemniczy wojownik był Sithem.
Dwóch zawsze ich jest. Mistrz i uczeń.
O Jezu, ale to było dobre. Widziałeś to nawiązanie?
Które?
No bo jak mówił mistrz i uczeń, to patrzył się na Jar Jara. Yoda.
Nie widziałem. O, mogę teraz spacją to robić. A dlaczego mogę spacją? <clears throat> Okej.
Ile zdobyliśmy?
0. O wow.
Nie wiem jak.
Tylko jednego brakuje?
Chyba pod sam koniec na lewo i na prawo mogliśmy strzelać lepiej.